Hej, moje dziewanny dzisiaj wyglądają tak. Są golusieńkie, bo obskubałam je ze wszystkich kwiatków. Część kwiatów zasuszyłam, zrobiłam syrop, więc dziś przyszła pora na macerat. Do przygotowania maceratu potrzebujesz tylko świeże kwiaty dziewanny i olej roślinny. Tylko dwa składniki, a przygotowanie maceratu to dosłownie jedna minutka. Kwiaty odstaw na kilka chwil, żeby wszystkie robaczki wyszły. Później przełóż je do wyparzonych słoiczków i wszystko zalej olejem. Później szczelnie zamknij i odstaw w ciemne miejsce. Pamiętaj, żeby każdego dnia delikatnie słoiczkiem potrząsnąć, żeby wszystkie składniki aktywne z kwiatów przeszły do naszego oleju. Po około 2 tygodniach kwiaty odcedzę i z tak przygotowanego maceratu zrobię maść. Ale sam macerat także ma wspaniałe właściwości. Działa nawilżająco, zmiękczająco i rozjaśnia skórę, ale także włosy. Takim maceratem możesz olejować sobie włosy. To naturalne lekarstwo na ból ucha. To co, za 2 tygodnie robimy maść?